OSTRÓDA nie kryje niezadowolenia z rządów swojego włodarza. Burmistrz Zbigniew Michalak ma powód do przemyśleń. Trwa zbieranie podpisów do zwołania referendum. Członkowie Komitetu Referendalnego próbują dotrzeć do niemal każdego, bywając w miejscach często uczęszczanych, ale nie tylko, po prostu gdzie się da.
No nie wiem, czy się do wszystkich mieszkańców uda, ale, ale staramy się dotrzeć do jak największej liczby mieszkańców. Te minimum wymagane przepisami to jest dziesięć procent, dziesięć procent mieszkańców uprawnionych do, jakby do głosowania i to jest stan na koniec poprzedniego kwartału. W przybliżeniu jest to około dwa tysiące, te dziesięć procent jest to dwa tysiące sześćset podpisów. Oczywiście ten minimum nas nie zadowala, chcemy mieć dużo, dużo więcej. I myślę, że bez problemu nam się to uda.
Największe kontrowersje budzi działanie na własną rękę. Włodarz w swojej kadencji najwyraźniej nie chce żadnych kompromisów.
Burmistrz powinien współpracować z każdą jednostką, z każdym podmiotem samorządu. Jest konflikt na linii burmistrz, gmina, jest konflikt na linii burmistrz-starosta, nie ma współpracy z Radą Miasta. Ja rozumiem, że na przykład może nie, nie mieć wspólnego języka, powiedzmy, z, z wójtem, tak? No i wtedy możemy dopatrywać się winy po jednej, po drugiej stronie. Jeśli jest konflikt ze wszystkimi dookoła, to trzeba zastanowić się, czy wina nie tkwi właśnie w osobie pana burmistrza.
Z tego, co obserwowaliśmy, dużo sesji. Na początku nam wydawało się, że jednak radni, myślę, że chcieli współpracować z burmistrzem, po czym w wielu sesjach było to udowodnione przez pana burmistrza, że tej chęci współpracy raczej nie ma, tak? Wychodzenie z sesji w połowie, nieprzychodzenie na, na sesję, to jest moim zdaniem, w mojej tylko i wyłącznie ocenie, pokazanie również szacunku dla, dla nie tylko radnych, ale dla wszystkich mieszkańców, który, którzy oddawali a, na urząd głos.
Nie przy... Nie, tak. Mhm. Czyli generalnie braku tego szacunku.
Problemy są zamiatane pod dywan, a błahe działania i tematy wystawiane na pokaz. Rozgoryczenie rośnie.
Pan burmistrz, wydaje mi się, że postawił sobie kilka celów, tak? E, czyli generalnie zrobię szum, otworzę basen, zrobię szum, bo słyszeliśmy piękną inwestycję lodowisko kryte, zrobię szum, bo gdzieś tam polatam z pączkami, tak? E, I tym samym i mi się wydaje, że w jakiś sposób on jednak przyciąga tych ludzi, którzy tam usłyszą coś i no tak, super, tak? Jeśli chodzi o takie prawdziwe inwestycje i współpraca i pozyskiwanie środków, idzie to tak jak w ogóle nie idzie.
Temat referendum oczywiście wymaga prześledzenia, bo z pewnością jest to temat rozwojowy.